E, siemanko, moi drodzy. E, drugi dzień gry i e, pan Matrix znowu e, postawił sobie mnie za cel. E, Matrix trzy dwa osiem siedem. E, ja nie wiem, jak tego człowieka mam dotrzeć, co mam zrobić. Jest zgłoszony do supportu e, Rockstar Game. E, jest wrzucony na grupy facebookowe. I co? I gość, moi drodzy, zaraz wam pokażę, jak z levelem stoi. E, dwa tysiące sto trzydziesty siódmy. E, czyli się generalnie nic nie zmieniło, a e, gość nadal sobie e, wziął mnie za cel po raz kolejny. E, czyli e, generalnie granie w tym momencie w G T A mm, staje się dość, mm, tak powiem, nudne. E, I myślę, mm, mam, i mam nadzieję, e, że Rockstar e, po prostu zrobi z nim porządek, dostanie bana. Oczywiście e, typ został zgłoszony, e, więc e, czekam tylko na odpowiedź e, firm, firmy, nie? Popełniasz samobójstwo, fajnie, tylko że ja nawet nic nie zrobiłem, e, więc <laughs> na luzie. Ja sobie chodzę. E, właśnie mi zniszczył, moi drodzy, generalnie dostawę całą, e, którą miałem. E, I to pokazuje tylko, jakim jest tak naprawdę gniotem e, i śmieciem, tak? E, bo generalnie e, ja chcę sobie tutaj normalnie pograć, normalnie sobie pozbierać pieniążki, fundusze, e, zebrać i tak dalej. No i proszę bardzo. E, I pan Matrix trzydzieści dwa osiemdziesiąt siedem dalej to czyni. Więc moi drodzy, co w związku z tym dalej? Powiem szczerze, odechciewa mi się grać w tym momencie w G T A na streamach, bo jeżeli ten typ tak będzie robił, no to ja nie będę tego pokazywał w ogóle, bo to się mija z celem. On będzie po prostu e, cały czas e, mnie nękał, dopóki nie zostanie zbanowany. E, zrobił atak na mojego Discorda i nie tylko na mojego. E, ponad czterdzieści botów e, gość e, wrzucił na Discorda. E, prawdopodobnie używa DDoSów. E, To jest generalnie prawnie karane w Polsce za używanie oprogramowań hakerskich, a on ich używa. Więc mam nadzieję, że ten dzieciak, o ile to jest dzieciak, bo trzydzieści dwa osiemdziesiąt siedem to chyba wskazuje na jego rocznik, czyli jest prawdopodobnie w moim wieku. Jeżeli tak on sobie poczyna, to grozi mu kara więzienia nawet za używanie oprogramowania hakerskiego. Więc chętnie bym go widział na komisariacie, szczerze powiedziawszy, i wtedy zobaczylibyśmy, jak będzie śpiewał. Kij z grą, bo gra to jest tylko gra, tak? Ja mogę w nią grać, mogę w nią nie grać. Ale jeżeli ktoś mi wbija na Discordy i robi mi jakieś cyrki, używa botów i generalnie mam z nim problemy nie tylko w grze, no to świadczy tylko o tym, z kim mamy do czynienia. Także jeżeli macie ochotę, udostępniajcie ten film i pokażcie e, ludziom, co za e, gnida e, w tym momencie się tutaj znajduje. Co ja mogę jeszcze więcej dodać? No, widzicie, no ja się staram normalnie grać. A, a gość sobie po prostu kurwa tam wyczynia cuda, cudawianki, nie? E, więc nawet jak ja spróbuję go kurwa zabić, e, to nie ma szans na to, żebym go e, zabił, nie? Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, zobaczcie, to jest właśnie on, nie? Zobaczcie, to jest tylko dowód na to, e, co gość robi. Aha, jeszcze e, wywalił mnie z gry, moi drodzy. E, Pokażę wam. Może się uda. Wywalił mnie całkowicie z gry. Przechwycenie ekranu. Ekran. Proszę bardzo. Zostałem wywalony z gry, co nie powinno mieć miejsca generalnie. Eee, To jest cały właśnie pan Matrix trzy dwa osiem siedem. To jest wszystko jego sprawka. Więc nie wiem, jak do niego mam podejść. W sumie podejść to do niego nie da się, bo mm, po prostu jest zerem. Tu musi być interwencja Rockstar Gamingu. No i jeżeli ktoś zauważy z mm, osób związanych z prawem mój film, e, proponowałbym się nim zająć, zainteresować się, e, odszukać jego I P i generalnie e, wbić do niego na chatę, zrobić mu problemy. Mm, Jeżeli to jest dzieciak, no to rodzice będą mieli o wiele większe kłopoty, tak? A jeżeli to jest osoba trzydziestodwuletnia, czyli w moim wieku, mm, to tylko wskazuje na to, na jego zachowanie wskazuje na to, jak jest bardzo dojrzały. E, No cóż, moi drodzy, tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Ja.